Czy wiecie, jak ważne jest samo badanie piersi? Jest proste, wystarczy pięć minut raz w miesiącu. My, kobiety, znajdujemy czas na wiele rzeczy. Na dzieci, na rodzinę, na dom, na realizację własnych pasji, na samorealizację, na podnoszenie kwalifikacji zawodowych, a bardzo często nie znajdujemy czasu na tak proste samobadanie. Do kogo potem możemy mieć pretensje? Tylko i wyłącznie do siebie. Więc zwróćmy uwagę, że rzeczywiście ta prosta czynność może uratować nam życie albo przeciwdziałać odmianie życia. Tu chciałabym pozdrowić wszystkie kobiety, które w tej chwili mierzą się z diagnozą raka piersi. Jesteśmy z wami, trzymamy za was kciuki, będziemy was wspierać. Możecie do nas jako do posłanek pisać. Na pewno nie pozostaniemy obojętne na wasze apele. Znajdźmy ten czas, znajdźmy czas na samobadanie. Mam prośbę do wszystkich matek, babć, ciotek, teściowych o to, żebyście motywowały te młodsze kobiety do tego, aby badały piersi, bo to bardzo często może uratować im życie, a także odmienić los ich rodziny, bo kobieta jest głową rodziny i jeżeli jej zabraknie, to cierpi cała rodzina.